Witajcie skorpionki, witam Was serdecznie na czytaniu na miesiąc kwiecień. Zajrzyjmy sobie tu w energię kwietnia, co się będzie działo, co przepracować, nad czym się zastanowić, nad czym się skupić, co odpuścić, co w miłości, co w karierze. Zobaczymy. Najpierw spójrzmy sobie w energię ogólną, co nam tu chce podpowiedzieć mądrość wyroczni, mądrość wszechświata dla Skorpiona na kwiecień 2022. Między światami, drogi Skorpionie, jesteś między światami, między starym a nowym. W punkcie, gdzie coś już się skończyło, a jeszcze nic się nie zaczęło. No dobra. Trójeczka. Trójeczka. Tranzyt. Tranzyt. Podtrzymuj wiarę. To jest bardzo ważne. Podtrzymuj wiarę, ponieważ nie wiesz, gdzie jesteś, tak? Jesteś między światami, jesteś między przeszłością a przyszłością, albo teraźniejszością nawet. Podtrzymuj wiarę i zaufanie w procesie zmian i wzrostu. Nie musisz wiedzieć wszystkiego, nie jest ci objawione i przyjmij to do wiadomości. Kierunki mogą być nieoczekiwane, ale wiodą cię do celu, tak? Te nasiona, które zostały posiane w przeszłości, mają szansę się zakorzenić, ale kierunki, jakimi będą przebiegało te wzrastanie, nie musi być w taki sposób, w jaki oczekujesz. To jest jak gdyby trudność albo ciekawość tej karty między światami, między sposobami. I tutaj jeszcze jest taka prośba, <clears throat> kiedy jesteś między światami, jesteś zapraszany, żeby zobaczyć swoimi odważnymi oczami, oczami dziecka, które jest zachwycone tęczą, którą widzi po raz pierwszy w życiu, tak?
Jeżeli wzbudzisz w sobie takie poczucie, jeżeli wzbudzisz w sobie taką ciekawość i taki zachwyt nad tym, co nowe, nigdy nie będziesz zawiedziony, drogi skorpionie. Ok. A zobaczmy, co jeszcze jest dla Was do przepracowania w cieniu. A skorpioniki mogą mieć tu w cieniu do przepracowania trochę rzeczy. Zobaczmy. Cień. Cień dla skorpiona na kwiecień 2022. O, no tak. Kochani, no ewidentnie znowu jest dwoistość. Mamy yin i yang. Macie się zrobić wszystko, aby doprowadzić do zjednoczenia między energią żeńską a męską, do złapania balansu, harmonii, złotego środka, tak? Uspokojenia, medytowania, wyciszenia. To Wam pozwoli w tym tranzycie znaleźć stabilność. I to macie właśnie do przepracowania, tak? Dobra, zobaczmy, jakie tutaj energie ogólne dla Was przyświecają na kwiecień. Nie wiem, jaką mam podjąć decyzję. Mieć ciastko i zjeść ciastko. Chciałabym już pójść, czy chciałbym pójść w nowe. Jestem w energii bramy, jestem gotowy do tego, żeby wejść w nowe. Widzicie? Jestem gotowy do tego, żeby wskoczyć na tę deskę i ruszyć na falach, ale jeszcze nie nadszedł ten moment, jeszcze nie otrąbiono tego momentu. Jestem w wyczekiwaniu, jestem w gotowości, tak? I trzecia rzecz, as buław, ale będzie działanie, będzie działanie, będzie no, może nawet jakieś ogniste, romantyczne spotkanie. Zobaczmy, co tutaj niosą nam karty. Energia ogólna kwietnia. <laughs> Pięknie, kochankowie. Kochankowie. Ależ piękna jest ta karta. Rozumiem Cię, rozumiem Twoją inność, rozumiem inny kolor skóry, inny sposób myślenia, zespalam się z nim, ufam Ci, wybieram właśnie to, bo Cię kocham, bo moje serce jest dla Ciebie otwarte, bo moja dusza tęskni za Tobą i Ciebie akceptuje. Co jeszcze?
I w wypracowywaniu w tym związku praca, praca nad nim, praca, praca, tak? To nie będzie takie oczywiste. Tu trzeba będzie włożyć troszeczkę wysiłku, troszeczkę właśnie takiego codziennego pielęgnowania tego związku. Okej. A w miłości? Proszę, nowe początki, nowe możliwości, nowe rozdania. Ziarenko może zakwitnąć. Może dla niektórych ciąża. Może dla niektórych ciąża. Zobaczmy, co tutaj jeszcze dopowiadają karty wyroczni. Na razie jest smutek, tęsknota, myślenie o partnerze, tęsknota ogromna. Niepewność też przyszłości, niepewność, co się dzieje. Znowu wracam do tej karty. Jesteście w punkcie przejścia, tak? Nie oczekuj, że sprawy będą biegły według twojego sposobu myślenia lub twojego sposobu widzenia spraw, ale uwierz i zaufaj, że idą w kierunku, aby były celowe, piękne i oświecone, ale mają swój tok działania, swój czas działania, swój sposób działania. No właśnie, z tej tęsknoty uzdrawiasz serce, ale widzicie, utrzymuj pozytywne myślenie. Manifestuj dokładnie to, o czym marzysz, to, czego chcesz. A będziesz przede wszystkim wdzięczność, tak, za to, co się wydarzyło, za to, co masz, za partnera, którego masz, za związek, który masz. Coś tu jest w przejściu, coś tu jest w zmianie ewidentnie. Nie za bardzo, drogi Skorpionie, wiesz, co się dzieje. Jesteś w oczekiwaniu, okej, to jest też piękne, że jesteś w oczekiwaniu, mimo tęsknoty, mimo niepewności. Dobra. A zobaczmy, co w karierze. No, jakieś wiadomości bardzo ważne tutaj przyjdą do Ciebie, drogi Skorpionie. Jakieś kontakty mailowe, jakieś kontakty messengerowe, wszystko tu jest nakierowane na jeden cel. Coś do Ciebie się zbliża, jakaś burza informacyjna w karierze, która Cię bardzo uraduje, bardzo Cię ucieszy i da Ci ogromną satysfakcję na Twoim serduszku. Dobrze. A co w rozwoju duchowym? Wieża, zmiana, zburzenie starych struktur myślenia, odpuszczenie pewnych pewnych właśnie schematów i systemów, które niestety nie służyły Wam, które budowały niewłaściwą hierarchię, które budowały na kruchych fundamentach. To jest piękna zapowiedź, kochani. Dobra, do czego to doprowadzi? No, do cierpliwości. Będziesz musiał się uzbroić w cierpliwość, drogi Skorpionie. I do rozjaśnienia sytuacji, do ujrzenia prawdy, prawdy o sobie, bo mówimy o Twoim rozwoju duchowym. Więc zobaczysz, że ta burza, ta zmiana, która tutaj jest, ta wieża, uzbroi Cię w cierpliwość i pokaże Ci, jaki jesteś naprawdę, albo gdzie tkwi prawda naszego istnienia, rozumienia wszechświata. Pięknie. Pierwsza połowa kwietnia dla Was. No, łapiecie rydwan życia w swoje ręce i pędzicie na złamanie karku, podróże. Mogą być zmiany miejsca przebywania, tak? Też. Dobra. A druga połowa już mamy Króla Mieczy, czyli oceniamy sytuację bardzo rzetelnie, bez sentymentów, ale uczciwie. Widzimy wszystko szeroko, daleko widząco. No, Król Mieczy, albo jest to ktoś, kto się pojawi w Waszym życiu, właśnie o takiej bardzo stabilnej, intelektualnej, mocnej stronie. Może to być ktoś z trygonu powietrza, waga, wodnik, bliźniak. Ktoś, kto uporządkuje Wasze życie. No dobra, dopowiedzmy jeszcze do tej karty. Ciekawe to jest. Aha, który da Ci powolny wzrost, stabilność i uzdrowienie. Uzdrowienie. Pięknie. I też poskromienie, kochani, własnej, jak to się mówi, poskromienie własnego ego, tak? Tutaj jest właśnie w tej sile i w tej mocy. Ten człowiek, który tu się pojawi, pokaże Wam, jak stabilnie iść do przodu, jak być szlachetnym, jak być czystym wewnętrznie, jak pozbyć się właśnie obciążeń ego. Dobra, a jaka jest Rada Wszechświata dla Was na ten czas?
No właśnie, jeżeli jest Ci ciężko, drogi Skorpionie, jeżeli nie możesz tutaj wytrzymać w tym punkcie zero, jeżeli wielu rzeczy nie wiesz, jeżeli wiele masz szarpanie po prostu, bo tutaj w tych kochankach jest też wybór, co mam zrobić, wybór drogi, to oczywiście w kwietniu kieruj się absolutnie sercem i duszą, nie rozumem, nie logiką, nie patrz na to, co się wydarza logicznie, tak? Tylko emocjonalnie. Tu przyjdzie stabilizacja, tu jest powiedziane uspokój się, bo wielu rzeczy nie wiesz, wiele rzeczy jeszcze nie wskoczyło na swoje miejsce, ale wszystko zmierza ku stabilizacji emocjonalnej, tak? Zsyłam Ci wsparcie, zsyłam Ci spokój, zsyłam Ci ukojenie. Tak bym powiedziała. Z jaką energią będziecie wchodzić w maj? Ojej, coś tu będzie strasznie rozszarpane i straszne lęki i nie wiem, co mam zrobić i jakieś kłamstewka. Albo inaczej, kochani, będziecie zamykać przeszłość, będziecie zamykać swoje zranione serducho, tak? Bo to jest karta przeszłości. Będziecie uleczać swoje serce, będziecie działać intuicyjnie i będziecie tworzyć swoją nową rzeczywistość pełni pasji, energii, chęci działania. Tak to będzie. Tak się będzie przedstawiał dla Was maj, bo tutaj otrzymacie od Wszechświata radę, wskazówkę. Uspokój się, nie ma powodu do destabilizacji, nie ma powodu do nerwów. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Może nie wiesz, nie widzisz jeszcze, jak to przebiega, ale się uspokój. Twoje zranione serce zostanie w maju uleczone, twoje lęki zostaną, że tak powiem, okiełznane. Będziesz działał, zdasz się, to jest też twoja karta, Skorpionie. Będziesz w swoim żywiole w maju. Absolutnie tak. Twórczym, pięknym, rozwojowym. To jeszcze jaka jest karta na motywacyjna dla Was? Jakie słowa będą Was motywowały tutaj w kwietniu? Na co powinieneś zwrócić uwagę? Czuję się dobrze, będąc sobą. Kocham i szanuję siebie. Bardzo ładnie. I niech tak będzie. <laughs> Niech tak się dzieje. Wszystkiego dobrego, kochane skorpiony. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa!